Wielkiemu Bogu nieśmy cześć za wszystkie łaski Jego, za Jego prawdy zbawczą wieść i obronę od złego. Miłości oddźwięk Bóg ma w nas, kieruje nami poprzez czas, prowadzi do zbawienia.
W modlitwie Twych szukamy dróg i kornie uwielbiamy. My Twoi słudzy, Tyś nasz Bóg, przy Tobie wytrwać mamy. Bezmierna, wieczna jest Twa moc, Ty nami rządzisz dzień i noc. Jak błogo jest nam z Tobą.
O Jezu, Tyś jedyny Syn naszego Ojca w niebie, przez swój ofiarny wielki czyn przybliżasz nas do siebie.
Baranku Boży, z nami bądź, łaskawie duchem swym w nas rządź i zostań zawsze z nami.